Noc Naukowców to także słynny konkurs QuizFiz. Jesteśmy wśród zdobywców pierwszej nagrody. Przedstawcie się, skąd jesteście?
Jesteśmy z drugiego liceum w Mielcu. Wiktoria.
Szymon.
Piotr.
I Max.
No to kawał drogi przyjechaliście.
Ale było warto.
Opłacało się, to chciałem właśnie usłyszeć. Powiedzcie, co wam sprawiło największą trudność? Bo powiedzmy tak, nasi widzowie nic nie wiedzą o tym, na jakie są zasady konkursu, ale to jest ileś tam zadań, pytań do odpowiedzenia. Czyli to nie jest już tylko wasz zachwyt nad samą, nie wiem, tajemnicą przyrody, tylko no trzeba po prostu wykazać się jakąś wiedzą. Co sprawiło wam największą trudność?
Myślę, że kwestia zmieszczenia się w limicie czasowym, ponieważ był on na konkursie bardzo mocno ustawiony i było ciężko się z wszystkim zmieścić.
No ale i tak wygraliście. <laughs> No więc jakoś sobie ten...
Jakoś się udało.
No dobra, ale jakie pytania największą trudność wam sprawiły?
Myślę, że tu nie ma jednej odpowiedzi. Po prostu zdarzały się takie, które nas zagięły, ale na szczęście nie było ich zbyt dużo.
A, no więc które was zagięły?
Myślę, że nie pochodziły one z jednej dziedziny. Raczej zdarzały się różne.
Bo to były takie pytania na nasze...
To było bardzo, bardzo szeroki zakres wiadomości sprawdzał, także
A które wam leżały najbardziej?
No które?
podobały nam się zadania teoretyczne na pewno.
Te, które znaliśmy.
O, a na czym takie teoretyczne? Bo nie musicie nic obliczać czy wyprowadzać wzorów.
Musieliśmy wykazać się przede wszystkim znajomością wzorów i zachodzących prawidłowości w tych sytuacjach, które były dane w zadaniu i później musieliśmy umieć je prawidłowo zastosować i policzyć wyniki.
A jednak, czy jakieś numeryczne historie?
Tak, też było tak, trzeba było się wykazać po prostu już umiejętnością obliczenia i podania tych danych.
No to ciekawa rzecz. A zastanówmy się, bo są takie proste zjawiska typu no, prawo Archimedesa albo coś takiego. No więc tam nie ma specjalnie do policzenia czegoś, ale trzeba rozumieć, prawda?
Dokładnie.
No, ile tych pytań było?
Łącznie ciężko policzyć, było 4 rundy, o ile się nie mylę.
Bo widziałem, że punktów zdobyliście 79 bodajże. Na ile możliwych?
120.
Uuu, no to dobra. A z czym czujecie się najpewniejsi? To znaczy w jakiś mechanika, czy jakaś hydrostatyka, czy może elektryczność? Jakie fragmenty?
Chyba najprostsza kinematyka, te początkowe działy związane z ruchem.
Aha. I co, musieliście coś obliczać?
Typu spadek swobodny albo coś. Czy to po prostu trzeba było pokazać, że się jakby dobrze rozumie istotę?
Myślę, że to jest najważniejsze, ponieważ ludziom się wydaje, że fizyka polega tylko na znajomości paru wzorów, a najważniejsze jest jednak, żeby rozumieć zjawisko od podstaw.
Intuicja jest bardzo ważna.
Ja myślę, że to jest ogromnie ważne. Tak jak kiedyś to wszyscy powtarzają, że zapytano Einsteina, a co jest tak naprawdę najważniejsze? I on powiedział, że wiedza i wyobraźnia. I niektórzy cytują tylko ten fragment pod tytułem, że wyobraźnia jest ważniejsza od wiedzy. Te dwie rzeczy są niesamowicie ważne, niesamowicie, ale wyobraźnia jest ważniejsza. A co to jest intuicja? Intuicja jest to rodzaj wyobraźni. No i gratuluję wam, bo znaczy jakby macie tę intuicję. Powiedzcie, czy po takim sukcesie człowiek myśli, że zostanie fizykiem albo że na przykład pójdzie studiować jakieś politechniczne kierunki, a nie jakąś, dajmy na to, rusycystykę, <laughs> prawda? Czy coś takiego zachęca was, żeby jednak w tę stronę iść na studia?
Myślę, że na pewno. Pokazuje to jednak, że ta ciężka praca, w którą wkładamy każdego dnia, ucząc się, robiąc zadania, dowiadując się rzeczy, naprawdę popłaca i można to zobaczyć faktycznie.
Mnie się zawsze wydaje, że po fizyce to jest ciągle fajnie, to znaczy można mieć ciekawe życie, jakby, no bo są na pewno zawody, w których można zarobić więcej, ale potem część tych pieniędzy trzeba wydać na to, żeby to życie było fajne. A tu, no, prawda, a tutaj po prostu człowiek cieszy się tym, że jest w laboratorium, że ma poczucie obcowania z tajemnicą.
Czysta satysfakcja.
No gratuluję wam ogromnie i cieszymy się i miejmy nadzieję, że część z naszych widzów, którzy może nas ogląda, pójdzie waszym śladem i zgłoszą się do następnych konkursów. Gratuluję wam jeszcze raz.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo. Bardzo.
Dziękujemy.